Chwila, chwilę. Dobra. Lampka. Tam. To dalej nie ma. O, ktoś jest. A, nie ma dalej. Dobra, to jest lampka zapala. Tam serwer zrobię. 14% mam. Aha, dalej nikogo nie ma. Fajnie. Dobra. Nie, nie, nie. Dalej nikogo nie ma. A może. Dobra, screena muszę zrobić, ale dalej nikogo nie ma, albo zobaczę, bo coś. O, jedna osoba. Dzień dobry. W sumie to bardziej dobry wieczór.
Roblox.
No to w sumie jest teraz noc będzie.
Roblox C. Roblox. Roblox.
O, dwie osoby. Halo, halo.
Dobra. No dobra, tego screena. Halo, słyszy mnie ktoś? Słyszy mnie ktoś? Nie, no napisz, czy mnie słyszysz, czy nie. Trzy osoby są. A dobra, słychać mnie. To ogólnie otwieram swój serwer Discord. Discord. Tam będziecie mogli ze mną grać, gadać i te inne. Tak to nie chce mi się robić live'a i pełno osób co chwilę coś piszecie. Ha? O co ci chodzi? Cztery są. Oj, i lajki. Dwa ktoś został. No, pięć, jak szybko. Co jest? Znaczy u was tak pokazuje, że jest mniej. U mnie pokazuje co chwilę, że na przykład jest pięć więcej, bo u was to jest tylko z opóźnieniem. Tam parę sekund, za minutę. Moment, moment. Pięć osób. No nie, to... Boję się pokazać twarz. Na 3000 subów pokażę. Bo zanim wbiję te 3000 subów, to będę mieć to trochę minie. Z 2-3 lata pewnie.
Nic, po prostu teraz tworzę serwer Discord i cicho jestem. A się boję pokazać twarz, dlatego że się boję, że i gdzieś mnie spotkacie i będziecie za mną ganiać. Serio, bo ja jeżdżę dużo na wakacje po Polsce. Tak pół Polski chyba zwiedziłem już. Jak nie więcej. Bo w tylu miejscach byłem, to jest tego. Po prostu nie da się tego jakoś. Po prostu nie potrafię tego ocenić. Uwaga, serwer Discord stworzyłem. Później tutaj zrobię więcej kanałów. Hello. Serwer Discord właśnie zrobiłem, bo to nie jest takie ciężkie. Tylko więcej kanałów będę musiał stworzyć, bo to na razie zbytnio nie wygląda. Słabe to jest. O, kanał głosowy, lobby, nie. Utwórz kanał. Hello. Nie, to ten serwer. Dobra, tylko mogę zmienić i zobaczę, czy to będą maksymalnie dwie osoby. I stwórz. Przecież. Aha, ja już dwa takie kanały stworzyłem. A czy na pewno będą mogły być dwie? Chyba nie. To muszę to pousuwać. Tu. O dobra, ja to ustawię. Ile będzie mogło was maksymalnie być? Poczekajcie chwilę.
No dobra, jest. Dobra. I już stworzone. Poczekajcie, nie wychodźcie jeszcze. Dobra, to wam przynajmniej nazwę podam. Tylko co to? No i jest. Wszystko z dużej. No i na końcu 883. No, co jest? Dobra. Dobra, jest. Przybliżone. Wbijajcie, jak chcecie na ten serwer. A jak nie, no to zaraz linka podam. Edytuj kanał. No to tam jeszcze zrobię 3, 11 i więcej, ale nie tyle. I w jeden dzień. Os. Czytam czat. Moment. Dobrze. Kopiuj link i już wam go daję na live'a. No i już go daję, tylko muszę. O. I to jest mój Discord. Znaczy nie mój Discord, tylko no. Nie przeklinasz. To się usunęło. Samo. Jak masz do mnie jakiś problem, to zobacz teraz stanie. No i jakiś problem do mnie masz? Teraz? No nie, bo nie możesz pisać. Jak chcecie, to dołączajcie. Link dałem, nawet go przypnę specjalnie. Wy chyba możecie pisać maksymalnie to 60 sekund. Nie wiem, zobaczę to. Chyba to 5 maksymalnie możecie, nie wiem. Nie wiem, napisałem elo elo, bo nie wiem dokładnie ile.
Nie, no za szybko. Pisać. Dobra, możecie dołączyć, ja na was czekam tam. I to chyba zaraz kończę, bo tam raczej będę spędzać czas. Aha, nie dołączacie. No w sumie jak będę mieć więcej osób, to raczej dołączycie. Albo ktoś dołączy. Zrobię dis na... I kto to w ogóle jest? Poczekaj. Bo ja nie wiem. Nawet nie wiem, co bym miał wybrać. S, Y, L, W, I, A, K, R, L, I. Oj, oj, oj. Oj, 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 nie, ja nie potrafię śpiewać. Nie potrafię. Nie potrafię. Nie potrafię. Nie potrafię śpiewać. I disa bym też raczej nie zrobił. Bo jak ja bym miał coś zaśpiewać, to bym miał trochę niefajne słowa. Bo dis to mi się kojarzy z jednym. Czekajcie chwilę. Czekaj. Bo nie wiem dokładnie, jak to jest, ale mi się wydaje, że chyba to chodzi o to. Coś podobnego do tego. Wy chyba to oglądaliście. Chyba wy to widzieliście. Albo i nie. Ja to słucham. Nie wiem, o co chodzi z tym disowaniem. Powiem tyle. Nie wiem, o co chodzi. Tego mi się nie opłaca robić. A ile filmów zrobiłem, a ile subskrypcji mam? Niedużo. A tym bardziej wyświetleń. A 200K nie mam. Dobra, zobaczę ktoś na serwerze Discord. Aha, dalej nikogo nie ma. Elo, elo.
Ej, chyba zaraz zrobię kolejnego live'a. Albo nie, nie opłaca się. Po prostu będę sobie grać na moim drugim telefonie. I ustawię telefon tak. Tako. O nie, bo wy tam wpadniecie. Nie. Źle widać będzie. Dobra, pogramy w ten nowy update. Ogólnie coś tam nowego Preston zrobił, wiem o tym, ale nie wiem, jak to się nazywa nawet. A nie, dobra, mi się nawet grać nie chce, mi się wszystkiego nie chce. Nawet tego live'a mi się nie chce robić. Dobra, to chyba kończę, nie wiem. Bo jakoś mi się nudzi, tylko gadać i gadać. Czekaj, wejdę na serwer CubesCraft. Cicho muszę być. Ja się trochę boję. Bo tak wyzywają tam. Dobra, wejdę na pierwszy lap serwer, ale na czymś innym. Dobra, tutaj nikogo nie ma. O 21 live późno wróciłem właśnie jakieś 20 minut temu. Aha, dobra. A to... Ale jutro chyba. Chyba jutro, nie wiem. Dobra, wchodzę na ten serwer Discord. Trochę się boję, wycisę się. W razie tego dostanę bana na jakiś czas. Albo lepiej wycisę to z siebie. Nie pokazam ekranu, bo musiałem się po prostu rozłączyć tego, wyłączając swój telefon. Bo nie mogę po prostu tego, no, się rozłączyć, ale nie chciałem też tego puszczać, żebyście to słyszeli, co mi tam mówią, bo jak weszłem raz na serwer Anarchii i tam gdzie gadają, to tak przeklinali.
Nie wiem, jak normalnie przeklinać. Ciężko mi to. I tak nie mogę po prostu też przeklinać, więc tego nie powiem jak. A to tego nie puszczę, bo bym bana dostał raczej. Dobra, wyjdę na ekran, ale się wycisę. Ale na innym serwerze. To będzie zbyt głupie, jak wyjdę na ten anarchii znowu. Ale oni bana nie dostają, to jest mega dziwne. Bo oni bana powinni dostać, a nie tam siedzieć i przeklinać. Tam Sagiego nasła, sobie ich pobanował. Dobra, nie, pójdźmy sobie na jakiś inny serwer. O nie, tutaj nie ma, tylko na m1mc.pl. Nie, bo tutaj nikt nie siedzi. Nie, N1, N1, dobra. Też chcę na N1. Nikogo nie ma. Aha, to były te dwa same serwery. Dobra, idę na CubesCraft, bo tam... Uhuhu, trochę tutaj osób jest. Nie, to ja się boję teraz. Nie, dobra, ja wchodzę, bo ja się boję. Nie, nie wchodzę, bo ja się boję. Wolę nie ryzykować. Ryzyk fizyk. Dobra, ryzykuję. Nie chciałem na to wejść, tylko mi się kliknęło. I znowu telefon musiałem wyłączać. O, jakie zaproszenie? Ty, kto to mi wysłał zaproszenie? Nie wiem, przyjmę i zobaczę, kto to. Trochę to ryzykowne jest. Bo już kogoś tylko przyjęłem i mam tego. Mam nadal ją znajomych i mam zamiar ją zablokować, bo nawet nie wiem, kto to jest. I tak mam parę osób, których nie znam. A z nimi gadam. Dobra, pokazuję ekran. A nie mam po co na razie.
Pięć o, znaczy dwie osoby, 5, a 5 lajków. Nigdy 5 lajków nie miałem w takim szybkim tempie. Dobra. Nie wiem, co akceptować, czy nie. Ja to na chwilę kończę.